Państwo Piesto, ja nazywam się Daniel Piesto i dzisiaj moim gościem jest Mikołaj Hewelt. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Mikołaj Hewelt jest doradcą podatkowym i właścicielem kancelarii Hewelt, Wojnowski i Wspólnicy.
Tak jest.
I dzisiaj będziemy mówić o nowych, lepszych, sprawiedliwszych podatkach, które nadchodzą, które będą dotyczyć rynku nieruchomości.
Dodajmy, że zgodnie z założeniami i oświadczeniami przedstawicieli rządu, no te podatki mają uzdrowić branżę nieruchomości. Mają ją uratować.
Dokładnie. Świetnie, to same dobre wieści. Nareszcie, nareszcie będzie uratowany rynek nieruchomości, bo przecież tak źle się nam wiodło przez ostatnie lata, że teraz trzeba było już coś zrobić, więc po kolei, jakie nowe podatki, na jakie możemy liczyć od przyszłego roku?
Znaczy, konkretnej propozycji jeszcze nie ma, bo na dzień dzisiejszy mamy tylko pewnego rodzaju oświadczenia lub zapowiedzi.
Które już są nazwane przez dziennikarzy Danina Sasina.
Tak, to nieszczęśliwie każda osoba, która wymyśla nowe podatki, może często zostać uhonorowana tak naprawdę osobą. Ten podatek uzyska nazwę tej osoby, więc w tym momencie mówimy o daninach Sasina. No i te rozwiązania trochę bazują na tym, jak opodatkowuje się nieruchomości za granicą. Czyli nie jest to jeszcze bezpośrednia propozycja katastru, który jest pewnego rodzaju bolączką i strachem wszystkich osób inwestujących w nieruchomości, ale ma dotyczyć kilku rzeczy, między innymi samego faktu posiadania nieruchomości, a także wynajmowania tych nieruchomości.
Okay.
Po pierwszym podatkiem, o którym jest obecnie mowa, to jest kwestia dodatkowego podatku od wynajmu nieruchomości dla podmiotów, które nie są osobami fizycznymi, więc nie mówimy o inwestorach indywidualnych, ale jeżeli ktoś inwestuje już i posiada nieruchomości za pośrednictwem spółki, na przykład z o.o., to już może go dotyczyć ta sytuacja. I założeniem nowej daniny ma być dodatkowa danina dla osób, które mają powyżej 5 mieszkań na wynajem.
Dobra, czyli ja, moja spółka na przykład ma ponad 5 mieszkań na wynajem.
Tak, to jesteś potencjalnym uzdrowicielem branży nieruchomości, gdyż <laughs> państwo myśli, żeby cię dodatkowo opodatkować.
Mhm.
Przy czym konkretnej propozycji nie mamy. Nie wiemy, czy to będzie liczone od umów najmu, czy to będzie liczone od ilości nieruchomości, czy to będzie w jakikolwiek sposób to będzie faktycznie się odbywało. Nie znamy też stawek, znamy tylko jedynie zapowiedź, że są w tym kierunku poczyniane zmiany i są plany w zakresie opodatkowania tych obszarów.
To ja od razu powiem, ja się tego za bardzo nie boję, no bo założę sobie drugą spółkę, właściwie mam drugą, mogę przepisać część umów i załatwione, tak czy nie?
No, czyli często tak jest, że rozwiązaniem na wiele nowych podatków jest zakładanie wielu nowych spółek, więc to może jest pewnego rodzaju ukłon w uzdrowienie branży doradztwa prawnego.
Która i tak jest mocno uzdrowiona <laughs> przez ostatnie lata, ale dobra, czyli uzdrawiamy dalej doradztwo, no ale to siłą rzeczy, wiadomo, jak dochodzą nowe przepisy, nowe podatki, to wiadomo, że doradztwo podatkowe będzie uzdrowione, natomiast to mówimy tutaj o najmie, a jeszcze jest i o posiadaniu, a jeszcze jest trzecia sprawa, czyli obrót.
Czyli sam fakt obrotu, czyli kupna 10, popraw mnie jeśli się mylę, 10 lub więcej nieruchomości rocznie oznacza dodatkowy podatek.
Tak, zgodnie z jedną z zapowiedzi, takim podatkiem, który ma opodatkować fundusze inwestujące intensywnie w Polsce, będzie podatek od, no, w praktyce według zapowiedzi wynika, że masowego kupowania nieruchomości, przez co państwo rozumie zakup powyżej 10 nieruchomości w skali roku. I jeżeli kupimy 10 nieruchomości w skali roku, to zgodnie z modelem, który obowiązuje w Irlandii, bo na tym się wzorują, mielibyśmy płacić dodatkowy podatek transakcyjny, czyli podatek od wartości nieruchomości. No według zapowiedzi ten podatek ma wynosić 10%, więc to jest cała nieruchomość.
Tak, czyli łatwo policzyć, że mamy kupione 9 mieszkań, załóżmy, że identycznych. I jeżeli mielibyśmy kupić dziesiąte, to zapłacilibyśmy całą kwotę kupna na rzecz państwa, czyli faktycznie bez sensu. Trzeba po prostu kupować 9 i tyle. Nie opłaca się nam kupować dziesiątego. Jeżeli ktoś kupuje faktycznie 300 tych mieszkań, no to to jest podatek nadal olbrzymi, 10% od całości tej kwoty. No wiadomo, może będzie w ustawie napisane, że od nadwyżki. To jest nadal bardzo dużo, to jest w sensie 10%. W tym momencie podatek od czynności cywilnoprawnych wynosi 2%.
Tak jest.
Tak, i z tym rynek jest jakby pogodzony. A tutaj mówimy o podatku od czynności cywilnoprawnych, który się sumuje z dwóch podatków i wynosi 12%, czyli jest 6 razy większy. Ja to tak odbieram.
Znaczy, może mieć to duży wpływ na rynek nieruchomości i może to mobilizować inwestorów do zakładania coraz większej ilości spółek, bo <laughs> do tego się znowu to sprowadza.
<laughs> No dobra, <laughs> czyli <laughs> a może będzie w tej ustawie jakiś zapis, że no nie będzie się opłacało zakładać setnej spółki, bo to będzie unikanie opodatkowania na przykład.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie konkretny zapis wyglądał w ustawie. Natomiast trzecią propozycją, która się pojawiła, byłaby propozycja rozbudowania tak zwanego podatku od budynków, przychód z budynków, bo w Polsce mamy taki sprytny podatek majątkowy w praktyce ukryty w ustawie o podatku dochodowym, zgodnie z którym, jeżeli posiadamy nieruchomości o określonej wartości, to się uznaje, że w pewnym momencie musimy z tego osiągać przychód.
Mhm.
Samego faktu, że posiadamy te nieruchomości. W sensie ustawodawca nie patrzy na to, ile my konkretnie zarabiamy na tych nieruchomościach, ale że skoro mamy nieruchomości o określonej puli wartości, to na pewno powinniśmy zarabiać na tym nie mniej niż X.
Mhm. I to jest taki wstęp do podatku katastralnego.
Trochę jest, bo to wtedy zależy stricte od wartości nieruchomości. Ten podatek wynosi obecnie, tam jest taka sprytnie ustalona podstawa opodatkowania, która jest pomniejszana o ileś milionów, natomiast podatek wynosi 0,035%
Wartości nieruchomości.
wartości nieruchomości, czyli tak naprawdę liczymy ten podatek od wartości nieruchomości, a nie tego, ile na tej nieruchomości zarabiamy. Czy to jest kataster? No trochę tak.
Tak.
Trochę tak. I zapowiedź ma być taka, że ten podatek ma być rozszerzony, czyli objąć większą ilość osób, większą ilość nieruchomości. Zwróćmy uwagę, że teraz tą podstawę opodatkowania, czyli tą podstawę, o której się liczy ten podatek, pomniejszamy o 10 milionów złotych. Czyli ten podatek dopiero dotyczy osób, które mają tych nieruchomości o wartości większej niż 10 milionów złotych.
Tak. Tak.
Natomiast jeżeli łatwo można zmniejszyć te kwoty i sprawić, żeby osoby w Polsce...
Na przykład uciąć jedno zero. Pamiętam, jak moja żona o tym mówiła, jak to wchodziły te przepisy i wystarczy uciąć jedno zero, że będzie pomniejszone o 1 milion złotych. I teraz, jeżeli ktoś ma nieruchomości na 11 milionów, ucina mu się 10 milionów, no to płaci podatek 350 złotych miesięcznie. Jeżeli ucina się jedno zero, to już płaci 3500, no bo jest 10 razy większa podstawa. A w przypadku takiej Wola Tower, która na przykład wynosi 500 milionów złotych wartość nieruchomości, to w tym wypadku odcinamy 10 milionów, czy milion, to już w sumie niewielka różnica. Od tego wyliczamy podatek i okazuje się, że mamy do zapłacenia miesięcznie ponad 170 tysięcy złotych. No dobra, to czyli co, mamy trzy doskonałe wiadomości dla rynku nieruchomości. Czy coś jeszcze?
Nie no, zwróćmy uwagę na nagłówki, że to są pomysły, które zmierzają do uzdrowienia tego rynku, więc to jest wszystko dla naszego dobra.
Tak, rozumiem.
Państwo chce naszego dobra w tym obszarze.
Przyjmuję to w pełni.
Zwróćmy uwagę tylko, że są to propozycje, które nie są konkretnym aktem prawnym i nie są zmaterializowane w nic konkretnego, więc tak naprawdę kwestia października, przynajmniej zgodnie z zapowiedziami, to będzie ten okres, kiedy dowiemy się dokładnie, jak będzie w praktyce wyglądało to opodatkowanie. No i będzie pewnego rodzaju też mało czasu nam zostanie, żeby podjąć ewentualne decyzje, co zmienić od nowego roku. Bo jeżeli rzeczywiście wyjdzie na to, że tych spółek musimy mieć pełno, no to trzeba będzie w miarę szybko zadziałać.
Mhm.
Zwróćmy też uwagę na coraz częściej występujące w polskim prawie tak zwane klauzule obejścia prawa. Jest taka duża klauzula, która dotyczy ogółu czynności, natomiast przy poszczególnych przepisach prawa występują też małe klauzule, które regulują konkretne przepisy. W sensie odnoszą się do konkretnego przepisu i ewentualnie obejścia konkretnej regulacji. I może być też tak, że w tych przepisach będzie zabezpieczone to, no, że jeżeli ktoś, powiedzmy, tak zrobił swoją strukturę, żeby tych podatków nie płacić, to i tak państwo może go opodatkować. Więc
No w jaki sposób? Wyobraź sobie, ja mam powiedzmy nieruchomości w różnych dzielnicach. I teraz mogę sobie podzielić te nieruchomości dzielnicami, czyli te z dzielnicy Mokotów przepisać do jednej spółki, te z dzielnicy Wola przepisać do drugiej. Wytłumaczę to w ten sposób, że będę chciał kiedyś sprzedać te spółki, no i lepiej się będą się sprzedawały, jeżeli będą mieszkania obok siebie.
I teraz będę miał na to jakąś dokumentację przygotowaną, w sensie opisaną argumentację i w jaki sposób ktoś mi to podważy.
Znaczy nie no, będzie kwestia przygotowania się do tych kwestii, bo to tak samo trochę jak z wieloma osobami w Polsce, którzy rejestrują dużo spółek, żeby unikać VAT-u, czyli na każdej spółce koniecznie korzystać z limitu do 200 tysięcy złotych, to jest to też kwestia do podważenia, no przy czym jeżeli ktoś posiada dobre wytłumaczenie, dobre uzasadnienie tego, że na przykład dzieli swoją firmę, że ma pewien obszar ryzyka albo geograficznie dzieli sprzedaż swojej firmie, no to można te rzeczy obronić.
Do 200 tysięcy, tak?
Tak samo w tym przypadku nieruchomości, tych podatków dodatkowych, które mogą się pojawić, jeżeli będziemy mieli to dobrze przemyślane, no to będziemy w stanie się obronić. Natomiast chodzi bardziej o to, żebyśmy mieli z tyłu głowy, że trzeba o takich rzeczach myśleć i po prostu dobrze się do tego przygotować.
Chyba nazwiemy tę serię coś w stylu Kroniki Kapitana Państwo albo coś w tym stylu. Jeżeli Wam się oczywiście podoba, to napiszcie w komentarzach, co sądzicie i czy robimy kolejny odcinek o prawie w nieruchomościach. Dziękuję Tobie, Mikołaju, za przyjęcie zaproszenia i za to, że pozwalasz nagrywać tutaj w swoim studio, bo jesteśmy w studio właśnie w kancelarii. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję, Danielu, dziękuję bardzo.